Witajcie kochani, witam się z Wami ponownie po krótkiej przerwie, bo kilka dni nic nie nagrywałam, nic nie dodawałam, także była chwilowa przerwa. Dzisiaj rozpoczynamy nowy tydzień i spróbujemy, jak to w tym tygodniu wyjdzie z moim szczęściem i w ogóle z tymi wygranymi i mam nadzieję, że nie będzie żadnego pustaka. Pierwszy raz jest dzisiaj na moim kanale Zodiak. Wybrałam sobie Zodiaka z moim znakiem Zodiaku, czyli ryby, z numerem drugim. Dużo szczęścia z numerem 39 i siódemeczka z numerem 40. Zaczynamy oczywiście od tej najmniejszej i szukamy siódemki czarnej lub niebieskiej. Mamy trójkę, dwójkę, jest siódemka. No to ładnie rozpoczynamy ten tydzień. Szóstka, jest jakaś wygrana, nie będzie całkiem zerowa, mam nadzieję. I w siódemce mamy... Chyba trochę Was przybliżę. Ojeju, jesteście daleko, nie zauważyłam tego. I w siódemce mamy jeszcze troszeczkę. O, tak. I w siódemce mamy tradycyjny zwrocik. Ale fajnie. Kontrolne kuku. 2 złote. Zdrapka miała numer 40. Teraz zdrapeczka dużo szczęścia. I tutaj szukamy, to jest numer 39, szukamy 18, 22, 27 i dwunastki. I sprawdzamy, co my tutaj mamy. A my mamy czwórkę, 28 obok, 19 drugi obok, o nie, tu się dobrze nie zaczyna, 17 obok z drugiej strony wystrzelili, 30, 20 równe, 24, 14, 34, no 30 wcale nie mamy i trójeczka, czyli dużo szczęścia wcale nie ma dużo szczęścia dzisiaj w sobie. Jest pusta, jest BAL kontrolna. No i teraz Zodiak.
Czy moje rybki mi przyniosą szczęście? Szukamy w tej zdrapce, to jest zdrapka z numerem drugim. I tutaj szukamy gwiazdki albo księżyca, który przypisaną wygraną mnoży. Jeszcze Was przybliżę i będziemy przesuwać. Pierwszy symbol to delfin, antena, kompas, ziemia, sputnik, portyk, statek. Wszystko jest tylko to, co ma być. Żółwik, planeta, syrena jednorożec, UFO, jakiś misiek, jakieś naczynie, krab. No ten krab to dla mnie to wygląda jak królik. Naprawdę, to nie jest żaden krab. Zobaczcie sami. Przecież to jest królik. Śmiesznie to wymyślili. Lira, chmura, kotwica i słońce. Moje rybki mi szczęścia nie przyniosły. Ta zdrapeczka jest pusta. Kontrolne, kontrolne GCE. Czyli ta zdrapka przegrała, ta zdrapka przegrała, jedynie wygrała siódemeczka, dając zwrot 2 złote. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, za to, że poświęciliście czas na oglądanie tego odcinka. Serdecznie Was wszystkich pozdrawiam, życzę miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!